Witam Was w dwa tysiące dziewiętnastym roku, z tej strony Matis. Jak się zapewne domyślacie, dzisiaj mam Wam do zaprezentowania kolejne trzy tematy. Na początku posłuchacie o październikowym znalezisku z Indii, które w pewnym sensie daje nam wgląd w życie dawno zapomnianej już cywilizacji. Następnie posłuchacie na temat obserwacji z nad Pentagonu, która to zdaniem części z internautów może stanowić faktyczną rejestrację tajnego samolotu szpiegowskiego. A na zakończenie niezwykłe światła z Filipin, które to jeśli wierzyć teoriom albo spowodowały, albo ostrzegały mieszkańców tego kraju przed trzęsieniem ziemi, które miało miejsce następnego dnia. I to byłoby już na tyle tytułem wstępu. Dlatego też z całego serca chciałbym życzyć Wam miłego seansu i mam nadzieję, że usłyszymy się już za chwilę. Jak donosi portal The Hindu, zaledwie parę miesięcy temu odnaleziono kilkanaście figurek z terakoty, które stanowią pozostałość po dawno zaginionej starożytnej kulturze, znanej dotąd jedynie ze stron hinduskiego sanskrytu. Wiele wskazuje na to, że natrafiono tam na dawne miejsce kultu religijnego, w którym to oddawano cześć między innymi słynnym reptoidalnym humanoidom, czyli tak zwanym nagom. Wspomniane figury zostały odnalezione jeszcze na początku października ubiegłego roku, tuż po trwającej wcześniej powodzi. Statuetki mężczyzn, kobiet i wspomnianych wcześniej nag zostały odkryte przez przepływających w okolicy rybaków, którzy następnie skontaktowali się z władzami lokalnymi. Po zbadaniu miejsca zdarzenia przez zespół z Departamentu Archeologii stanu Kerala, naukowcy doszli do wniosku, iż odnalezione artefakty należą zapewne do kultury Pamba, znanej również pod nazwą Pampa. Jeśli o niej nie słyszeliście, to nic dziwnego, ponieważ jest to jedna z najmniej znanych cywilizacji żyjących niegdyś na terenie obecnych Indii. Ten stan rzeczy jest jednak o tyle dziwny, że to właśnie jej przedstawiciele mieli stworzyć podstawy dzisiejszego hinduizmu. Pomimo tego, pamięć o nich pozostała jedynie na kartach sanskrytu, choć niewykluczone, że dzięki temu odkryciu stan ten może ulec zmianie. Zgodnie z naszą obecną wiedzą, wspomniana kultura powstała w dorzeczu rzeki Pampa i funkcjonowała w okresie od około trzech tysięcy lat przed naszą erą do tysiąca dwustu lat przed naszą erą. Rzekomo to właśnie tam ukazał się jeden z bogów hinduskiego panteonu, czyli Ayyappan, co uczyniło z tej rzeki miejsce o podobnym znaczeniu jak Ganges. Uważa się, że figury stanowią pozostałość po świątyni, która została postawiona ku jego czci. Nie ma jeszcze co do tego żadnej pewności, ale archeolodzy skierowali figurki do dalszej analizy i rozpoczęli przygotowania do wykopalisk w poszukiwaniu innych pozostałości po żyjących tam ludziach.
Swoją drogą, biorąc pod uwagę fakt, że odnaleziono tam figurki przedstawiające Nagi, trudno byłoby chyba nie zwrócić uwagi na fakt, iż mamy tu do czynienia z kolejną starożytną kulturą, która z jakiejś przyczyny deifikowała tego typu istoty. Poniekąd może to tłumaczyć fakt, iż zgodnie z legendami Nagi mieszkały w podziemnym mieście Bhogavati, gdzie strzegły skarbów ukrytych w ziemi. Wiele ze starożytnych kultur kojarzyło podziemia bezpośrednio z zaświatami, dlatego też taka korelacja nie wydaje się szczególnie dziwna. Jakby nie patrzeć, tak samo uważali Sumerowie, Grecy, Rzymianie, Słowianie, czy nawet północno- i południowoamerykańskie plemiona Indian. Część z Was może też pamiętać wspominane przeze mnie legendy Irlandczyków, zgodnie z którymi podziemny lud Tuatha Dé Danann władał ich przodkami aż do przegrania bitwy, w wyniku której udali się oni pod ziemię do swoich tajnych miast. Oczywiście nie możemy mieć pewności, czy nie jest to jedynie przypadek, ale trudno nie odnieść wrażenia, że wiele ze starożytnych kultur, na których pozostałości natrafiamy dzisiaj, faktycznie sprawia wrażenie, jakby zupełnie zapadły się one pod ziemię. Olbrzymi czarny trójkątny kształt został zauważony na nagraniu z kamery przemysłowej obserwującej niebo nad Waszyngtonem. I jak się okazuje, ta niezwykła obserwacja miała miejsce w okolicy Pentagonu, czyli budynku Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych. Stąd też pojawiły się zrozumiałe pogłoski, że być może znajduje się tam jakiś tajny pojazd powietrzny. Na przykład mityczny trójkątny T R trzy B, który to Amerykanie rzekomo doskonalili po przejęciu jakiejś obcej technologii. Zgodnie z opublikowanymi informacjami, wideo przedstawiające trójkątne U F O nad Pentagonem zostało wykonane dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Jak się zapewne domyślacie, niemalże natychmiast wywołało ono burzę w amerykańskim internecie. To z kolei doprowadziło do pojawienia się lawiny teorii na ten temat. Przykładowo, niektórzy bardziej sceptyczni internauci uważają, że jest to po prostu artefakt obrazu, co oznaczałoby, że ta niezwykła, zdawałoby się, obserwacja została wywołana jedynie przez błąd kamery. Tego typu wyjaśnienie nie zadowoliłoby oczywiście wszystkich, dlatego też są i tacy, którzy chylą się ku twierdzeniu, iż ten czarny trójkąt to w rzeczywistości tajny pojazd powietrzny zbudowany przy użyciu technologii obcych przejętej przez U S A, czyli tak zwany T R trzy B, znany skądinąd jako projekt Aurora. Wbrew pozorom, tego typu tezy nie są wysnuwane zupełnie znikąd, a obiekty klasyfikowane jako czarne trójkąty były widywane na amerykańskim niebie przynajmniej od połowy lat osiemdziesiątych.
Według jednej z teorii miały to być pojazdy rozwijane w ramach tajnego projektu prowadzonego po tym, gdy rząd U S A wszedł w posiadanie kilkunastu maszyn tego typu przejętych od Niemców po upadku trzeciej Rzeszy. Nie jest to jednak jasne, czy była to faktyczna niemiecka technologia, czy też może technologia, którą Niemcy próbowali zastosować do budowy swojego słynnego Wunderwaffe. W tym miejscu warto byłoby przypomnieć, że Niemcy faktycznie budowali w czasie wojny trójkątne latające skrzydła, takie jak na przykład Horten Ho dwa dwa dziewięć. Był to samolot szturmowy zaprojektowany przez braci Waltera i Reimara Hortenów, który to dziwnym trafem był łudząco podobny do dużo późniejszego amerykańskiego niewykrywalnego dla radarów superbombowca B dwa. Co wspiera dodatkowo fakt, że ponad wszelką wątpliwość wiadomo, iż jeden z egzemplarzy Ho dwa dwa dziewięć tuż po wojnie trafił do Stanów Zjednoczonych. A zatem nie ma chyba co się spierać, że Amerykanie mogli wykorzystać te projekty nie tylko przy produkcji B dwa, ale również przy F jeden jeden siedem A, czyli poddźwiękowym myśliwcu typu stealth, który również można nazwać latającym trójkątem. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze wybitnie trójkątny dron szpiegowski R Q sto siedemdziesiąt Sentinel, którego egzemplarz został przejęty przez Iran w dwa tysiące jedenastym roku. W tym miejscu pojawia się jednak problem, ponieważ żaden z tych pojazdów nie dysponował innym napędem niż rakietowy czy odrzutowy. A tymczasem rozmaite trójkątne kształty były i są widywane nie tylko na niebie, ale również na orbicie okołoziemskiej. Co z kolei prowadziłoby nas do konkluzji, że jeszcze w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku istniała technologia umożliwiająca budowę samolotów kosmicznych, która z jakiejś przyczyny została utajniona. A zatem, czy obiekt widziany dziewiętnastego grudnia nad Pentagonem może być mitycznym latającym skrzydłem T R trzy B? Czy też może jest to nagranie drona typu R Q sto siedemdziesiąt Sentinel, który obserwuje budynek amerykańskiego Ministerstwa Obrony ze względów bezpieczeństwa? Lub jeśli wolicie, czy jest to jedynie artefakt obrazu, który tylko przypomina trójkąt? Jeżeli któraś z tych opcji wydaje się Wam bardziej prawdopodobna od innych, to gorąco zachęcam do tego, abyście podzielili się swoją refleksją w komentarzach. A na koniec ciekawostka z Filipin. Okazuje się bowiem, że w jednej z tamtejszych miejscowości, dosłownie dzień przed trzęsieniem ziemi, które miało tam niedawno miejsce, zaobserwowano niezwykły fenomen świetlny nieznanego pochodzenia. Na nasze szczęście całość zdarzenia została udostępniona w serwisie YouTube. Dlatego też dzisiaj postaram się Wam o nim opowiedzieć. Na filmie widać coś, co wygląda jak kolumna dymu unosząca się dosłownie znikąd. Przynajmniej na razie nie ma jeszcze pewności, co takiego mogło wywołać te niezwykłe fenomeny świetlne, ani czy na pewno nie było to może oszustwo. Sprokurowane i następnie opublikowane na serwisie YouTube tak, aby wywołać sztuczną sensację. Jak zwykle w przypadku tego typu zdarzeń, teorii co do prawdziwej natury tego zjawiska jest dość wiele.
Część z internautów uważa, że to niezwykłe światło mogło zostać stworzone przez słynny system HAARP, a nawet, że to sami Amerykanie posłużyli się tym światłem, by w jakimś celu wywołać trzęsienie ziemi o magnitudzie siedmiu stopni w skali Richtera. W tym miejscu warto byłoby jednak wspomnieć, że niezwykły blask widziany na ekranie miał miejsce około trzysta kilometrów od epicentrum klęski żywiołowej, co może sugerować, że raczej jej nie wywołał. Część z internautów zaczęła więc iść w inną stronę i zasugerowała, że ten niezwykły fenomen świetlny mógł być ostrzeżeniem przed zaistnieniem trzęsienia, co dodatkowo sugeruje fakt, że podobną różową poświatę obserwowano na przykład u wybrzeży Indii, a według naocznych świadków tego typu zjawiska pojawiały się już wcześniej w innym obszarze Filipin. I wszystko to było związane bezpośrednio z nadchodzącą aktywnością sejsmiczną. Oczywiście na razie nie powinniśmy jeszcze poddawać się naszym fantazjom, ponieważ prawda jest taka, że po prostu nie wiemy, co wywołało to niezwykłe zjawisko. Dlatego też nie powinniśmy wykluczać, że mógł to być też jakiś nieznany naturalny fenomen, który do tej pory nie został jeszcze zarejestrowany na kamerze. Jeżeli macie jakieś własne opinie na ten temat, to gorąco zachęcam, abyście podzielili się nimi w sekcji komentarzy. No i cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Naturalnie żywię nadzieję, iż przypadł Wam do gustu, a jeżeli tak, to chciałbym zaprosić Was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, dołączenia do Discorda lub kto wie, może i nawet wsparcie nas za pomocą sklepu internetowego lub Patronite'a. Naturalnie wszelkie potrzebne linki odnajdziecie poniżej w opisie.